Mamy niedzielę i zobaczymy sobie, jaka runa na dzisiaj dla nas. Wow, Pertro. No to powiem Wam, że będzie ciekawie. <coughs> Przepraszam. Hmm. Aż mnie przytkało przy Pertro. Wiecie co? A niesamowita runa. Dla mnie jedna z takich właśnie mm, bardziej um, enigmatycznych run. Runa trzech Norn. Runa, mm, która mówi o przyczynie i skutku. Dzisiaj trzeba by było uważać na nasze postępowanie, bo e, jakby ta reakcja wszechświata może być natychmiastowa, tak? Czyli um, nieraz na przykład jak coś robiliśmy, no to może trzeba było poczekać na tą reakcję dłuższy czas. A tutaj przy Pertro to jest dziś pytanie, dziś odpowiedź. E, czyli każda akcja budzi reakcję z skutkiem prawie natychmiastowym, więc tutaj bym na to uważała. E, no ale wiele może się dziać, bo Pertro to jest taka właśnie runa, która mówi o połączeniu przyszłości, przeszłości i, i chwili obecnej. I ona też właśnie o tym mówi, że wszystkie te mm, jakby sytuacje mogą kumulować się dzisiejszego y, dnia. Powiem Wam szczerze, że Pertro też daje nam możliwość do wykorzystania, bo jest to szansa od losu, szansa od przeznaczenia i warto by było tą szansę wykorzystać. Więc jeśli po prostu jakby macie ochotę puścić sobie totolotka, czy zagrać w jakąś zdrapkę, czy coś takiego. Ja ostatnio przy Pertro wygrałam chyba jedenaście funtów na tym, jak była Pertro, to kupiłam sobie dwie zdrapki, było jedenaście funtów. Więc no, a wydałam chyba trzy, czy więcej, już nie pamiętam. W każdym razie nieważne. Ale to nie muszą być nie wiadomo jakie wygrane, ale zawsze coś, tak? Więc jakby też możecie wykorzystać a, tą energię tej runy do czegoś takiego. Um, ale bądźcie uważni, bądźcie uważni, nastawiajcie uszu, bo dzisiaj mogą do was, do was też trafić słowa, przekazy, które będą bardzo ważne, które mogą odmienić nawet waszą przyszłość, bo to jest runa przeznaczenia, o tym nie należy zapominać. A czasami coś, co przeczytacie, coś, co usłyszycie, coś, co zobaczycie, e, może gdzieś trafić do waszej świadomości na tyle, e, że może to się całkowicie odmienić. Więc ja wam tego życzę. Życzę takiego pozytywnego spotkania z runą Pertro, z magiczną runą e, przeznaczenia. I cóż, wykorzystajcie te okazje, które dzisiaj będą wam się przydarzać. Trzymajcie się. Pa!